O, ja już wcześniej w to grałam i mam już 50 lat.
Dobra, widzowie, gramy w to.
Ja mam już 50 lat.
Ja mam 45 lat.
O, dobra, czekaj. Czekaj.
Widzowie.
To jesteś ty?
Ja mam 51, 50. To ja skaczę teraz.
A to ja.
Dobra.
Dobra, chodźmy na obby. A ja idę na to obby.
Ja już jestem stary. Jestem za stary, ja mam 63 lata.
Ja idę na to.
Ale też mogę?
No. Po prostu dostajesz jakieś...
Szklany może Squid Game. A tam się da oszukiwać?
Nie.
O nie.
I po prostu jak będziesz zdobywał zwycięstwa, to możesz za te zwycięstwa, nie wiem co zrobić.
Leżę. Nie żyję. Ej, ile masz lat?
80.
Ja mam 87. Już mam 91.
Ja przeszłam to oj.
Mam 101 lat. Ja już mam 100 lat.
A ja 90.
Dobra, ja robię takie łatwe.
Chyba że widzowie chcecie odcinek z 99 nocy w lesie.
To wróci. No możemy to nagrać, bo to jest trochę nudna gra. Ja widziałam to jedynie od Cebulsona, więc musiałem to skopiować.
Dobra, to dołącz do mnie.
Ej, widzowie, znacie pizza, Paweł?
Ja nie.
Picie wojanka do białego ranka, tak. Pij wojanka do białego ranka. Dobra, gramy w 99, widzowie. Ja tego ogólnie nie nagrywałem, ale mam bardzo dużo rzeczy tam. Mam klasę dobrą.
Dobra, ja sobie zmienię klasę. Może na Gamblera. Gambler jest.
A co robi Gabriel?
Na początek dostajesz jedną losową rzecz. Może to być obojętnie jaka rzecz. Nawet broń cyborga. I po prostu...
Dobra, widzowie, także gramy.
Dobra, chodź Gabryś.
Dobra, chodźmy, gdzie idziemy. Poczekaj, musimy poczekać, nie?
Nie. O, czekaj, ich tepnie, znaczy ją tepnie. Chodź tu, chodź tu.
Dobra, daj dwa, daj dwa.
Daję na trzy, daję na trzy.
I ktoś jeszcze?
Dobra, niech będzie.
Dobra, widzowie, to jest random. Może to jest jeden z was, widzowie.
Dobra.
Fajnie by było, jakby to był widz. Tylko ja mam mało subów. Ja mam gdzieś...
Mam plan obrony na początek.
O, dobra, masz super, to jest super rzecz.
Mogę na chwilę ten twój pistolet?
A po co?
Chcę sobie poszukać króliczej stopy.
To ja ci mogę poszukać.
A mogę ja?
Nie, proszę. To ja ci poszukam, okej? O, masz króliczą stopę tu. Gdzie ty? Patrz, masz tutaj.
Możemy je stawiać w stronę marzeń, które teraz mają swój adres.
Dobra, widzowie. Ja ogólnie bardzo długo gram w 99 nocy w lesie. To jest bardzo fajna gra, polecam wam nagranie.
Ja też. No, jak ktoś nie ma w co grać, to się opłaca w to grać.
Tak, i to jest taka bardzo gra, taka właśnie, tak, taka fajna i taka,
Fajne. Takie przygody to są.
tak, to są takie przygody, to jest jakbyś na przykład został uwięziony w lesie i musisz tam spędzić jak najwięcej dni, żeby przetrwać. Tak, i to jest bardzo fajna gra, jak ktoś lubi
Przygody.
horrory i takie przygody i takie, wiecie, takie granie roleplay, to to jest fajne. Ja właśnie lubię, więc dla mnie ta gra jest fajna.
Poszukasz mi skóry wilka?
Bo to jest faktycznie gra.
Gabryś.
Możemy z...
Skóry wilka?
Co?
Czy pożyczysz mi skórę wilka?
Co?
Czy poszukasz mi skóry wilka?
Dobra. Dobra, widzowie. Zosia prosiła o skórę wilka. Także jej musimy zrobić. Widzowie, zobaczmy z tego wilka. Masz. Mam.
Dobra.
To się spotkamy w bazie.
Spotkajmy się tutaj.
No.
Polewiczni bardzo proszę. Andrzej, dla ciebie podwójna porcja.
A gdzie to jest?
Poszukaj, to jest blisko ognia.
O, widzę, widzę.
W takim razie dam ci Apetizer Senior. Apetizer Senior zawiera naturalne
Dobra. Widzowie, będę robić i może Zosia, jak będę przyjeżdżać do Zosi, bo ja ogólnie to będziemy nagrywać dla was tutoriale jakieś na przykład. Dobra, dzisiaj powiem wam tutorial pierwszy. Jak macie ten nowy update i skoczycie i się wdrapniecie na który z właśnie tych no tych namiotów tam w tym cyrku nowym, to tam was nic nie dopadnie.
Dawaj, bierz to, bierz to. Zosia ogólnie znalazła epicką rzecz, prawda?
Że ropę.
No?
Ropę biopaliwową i ona mega dużo daje.
Bardzo.
Więc jak ją wrzucę do ogniska, to ulepszy nam od razu mapę, ale najpierw wrzucę węgiel.
A i potrzebujemy trochę śrubek, bo zbieramy na kompas i na ten wskaźnik, kiedy jest noc, a dzień. Że potrzebujemy trochę tych, wiesz.
Dobrze, od razu nam dwa razy ulepszyłam mapę.
O, myszo, o, the deer.
O, to deer.
O, the deer, the deer, the deer.
Hello?
Ej, Zosia, ja znam taki patent, że jak masz kultystów takich, to możesz ich wpakować w te kolce, nie? I możesz tak krążyć, żeby one wbiły.
Wiem.
Tak samo z kolczatką, tylko że na kolczatce musisz przeskakiwać, nie? Bo ona może cię skrzywdzić. O matko, zlaguje jak ciebie.
Opowiadaj, co tam u ciebie słychać.
Pomocy! Dobra, już go zabiłam.
Dobra, ustawienia.
Marysi Cybulskiej widzieliśmy ostatnio i mówiła, że chcesz być pastorką w kościele Augusta.
Ej, warto łóżko też kupić, nie?
Jeden złom jest potrzebny do łóżka.
O, to jest dobre, bo przez to nikt nie dojdzie, tylko jest problem, że jak to postawisz, to już nie możesz przez to przejść. Także lepiej z tych nie okrążać. No chyba, że są... Ej, są 99 nocy jakieś specjalne drzwi? Takie drzwi, dzięki którym tylko gracze mogą przechodzić?
Jakby tak jakby, no bo te plan obrony, co ja postawiłam, no to wszystko to zabija oprócz graczy.
Dobra, to przez to można zrobić epickie drzwi.
No właśnie to.
To będą nasze drzwi. O, mam lepszy worek. Mam dobry worek. O, mam śrubkę, super. A byłaś w toaletach?
Tak.
A w którym jest skrzynia?
Nie pamiętam.
W dziewczęcych często jest, no. Wiedziałem.
Nic takiego.
Tak tylko to.
O, mam latarkę. Latarka. Dzięki latarce można się uchronić przed dedirem.
Tak, tylko
To jest
jest taka sprawa, że potrzebuję pieniędzy na
Farma, widzę farmę.
super.
wkład własny i chciałam was zapytać, czy zgodzilibyście
Idź tam.
Możemy
Idź tam.
się wydać nasz bank na
stworzyć łóżko, jak chcesz. Trzymaj złom i stwórz łóżko.
Ech, czemu my tak skrążyliśmy?
wypożyczalnia
Dobra, nieważne. No co jest? No i mi laguje ten telefon, no. Widzowie, sorry, ale mi telefon laguje.
Ciągle tylko Wiola i Wiola. A co, ja nie jestem waszą córką? No już nie bądź zazdrosna. Z tobą nie rozmawiam. Wiola ma dwójkę dzieci i męża. Co praca nie zdawia, ale zawsze. A ty? Ani męża, ani dzieci. Za to mam pozycję w firmie. A nie jestem bezrobotną matką na utrzymaniu rodziców.
Mogę na chwilę ten twój pistolet? Obiecuję, że oddam.
No i co ci w tej pozycji? Dobrze leżę, a nie masz ani grosza oszczędności.
Nie.
Please.
Bo nie ma takiej kwoty, której byś nie wydała. Pani wydaje sądzę.
W końcu zrobiłem coś użytecznego. Mapę.
Trzeba go zwolnić hipotece i biorę za to sobie dać swój dom.
Mogę...
Nie.
I żeby było jasne.
Ej, a wiesz, że w lawie da się łowić?
To była twoja decyzja.
Nie wiesz?
Wiem.
A.
Pomóż mi, wilk alfa mnie goni.
To wróć do bazy.
Nie wiem, pomyślałem, że to jest takie tam w miarę wyglądalne, a potem zrobiłem, nie zgadza się, w drugiej połowie totalnie nie zdałem Nigdy tego nie oglądałem, to byłam zakład z Baszką na ostatniego lorda Dolnego.
No ja cię kręcę, no. Są tu jakieś jedzenia? Nie ma.
Przyjdziesz do mnie?
Miałam taką
Ale...
Ja jestem Tony.
Potrzebowałam miesiąca.
Dobra.
To idź do mnie.
Tego miesiąca
Chodź. Bo tu jest taka kodarska skrzynka.
To jest najlepsze. To jest złota?
Nie, to nie jest złota, ale to jest ten.
Normalna.
Nienormalna, ale z niej możesz trafić nawet tą najlepszą siekierę.
Ja odpadam.
Dobra.
Albo gigantyczny worek.
To jest czerwona?
Nie.
O nie, no wilk alfa mnie goni i mi się jeszcze telefon zaciął, no.
Dlaczego akurat fundacja
Uciekaj i go dawaj tym pistoletem.
Ale ja nie mogę, bo mi się telefon laguje. No i zginąłem, no.
Mam bandaż.
Ale na pewno jeszcze pracuję, bo
Ale koło mnie są dwie wilki alfa.
Dwa.
No dwie.
Przebiegnę i wezmę cię szybko do worka, a uleczę cię przy ognisku.
no to łatwiej pewnie dołożyć.
Czekaj.
Młodzi są teraz tak odpowiedzialni, a to jest to najlepsze myślę.
Serio, po raz pierwszy czuję się z tobą na właściwej drodze.
Czekaj. O, idealnie jest szpital. Tylko zobacz, ile mnie... Jeszcze dziecko, Boże. I jeszcze kultyści, bo to jest taka twierdza jakby kultystów.
O matko jedyna.
Jeszcze kościół.
Ale ci współczuję.
Wszystko mnie goni, dosłownie wszystko.
O kurde.
Kurde, jeszcze...
Oprócz...
Boże, jeszcze oni mnie gonią.
Jeszcze jeleń na dodatek.
Czekaj, ja się uleczę tym bandażem, ale widziałam tam szpital, widzisz?
I jeszcze kultyści.
Dobra, oni już mnie nie gonią, a tam jest szpital, więc ja idę do szpitala i wezmę
A nie chcesz tutaj mnie uleczyć?
Nie, bo ja nie mam bandaża, bo zużyłam go na siebie.
No matko jedyna, no dzisiaj będzie zrobię, no. Kolorowo.
Dobra, mam na razie jeden bandaż, drugi bandaż, węgiel, trzeci bandaż. Nie ma tu ciasta, żebym się nawet uleczyła. Dobra.
A teraz mnie ulecz.
A weźmiesz te rzeczy, co tu leżą?
Tak.
Dobra.
Jaki ty masz ból?
Ale w sumie... Dobra, to weź tam te rzeczy. Dosłownie mnie wszystko goniło.
Współczuję ci.
Na szczęście nie umarłam.
Wilk alfa. Znaczy normalny. Ej, ale nie idź do twierdzy.
Nie, mam 5%, czekaj. Potrzebuję ładowarki.
No.
Mam 5%.
Ile masz procent? Ja mam 15, no.
Nie, jak oderwałeś?
A zostałeś na noc?
Nie.
A.
No w sumie nie wiem, ale raczej nie. Ja idę tam do tego kościoła, bo zobacz, tu nic nie ma przy tym kościele, żadnych kultystów. Więc...
A tak w ogóle to
Dobra, jest jeden, dwa.
Babciu, a masz swoją ładowarkę?
No mam.
Pożyczysz Zosi, bo ja mam mało procent i ona ma.
Kurde, umarłam.
Wiesz, gdzie jest.
O.
Zosiu, w szufladzie jest.
Co? Nie, bo ja mam ładowarkę.
Kuchni.
To się ładuje.
To ja mogę pójść. A w której
W kuchni.
A w której
W tamtej pierwszej. Ja ci powiem, no idź, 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 idź.
Tylko mąż.
Dalej.
Mówi, że to nie jego dzieło.
O, dalej, dalej, dalej.
Stała w drugiej części domu, budynek osobnej sypialni.
I w tej pierwszej.
No ale co ona się obudził i zastał martwą żonę w łóżku?
No. Nie tam, nie tam. Obok. Szuflada. Jeszcze dalej, dalej.
A sprawdziłeś drzwi podczas włamania?
Dalej, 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 teraz.
Na pierwszy rzut oka zamek wygląda normalnie. Dobrze, to na drugi rzut oka jeszcze sprawdź to okno.
No tam jest. Nie, tam.
Ono było otwarte, jak dotarliśmy.
Tam w szufladzie.
Ale Donatka miała taki zwyczaj, że sypia przed oknami.
A zobacz, czy jest u dziadka, bo nie wiem, czy dziadek nie ładuje. Tam nie.
Dobrze, w takim razie zabezpiecz wszystkie drzwi, a ja dzwonię do patologa.
Idź zobacz do dziadka, tylko gaś światło.
Tak jest.
Nie wiem, to nie ja.
I potwierdza pan, że w domu, poza panem i pańską żoną, nie było nikogo.
A jak pan zatem wytłumaczy, że pańska żona leży w łóżku martwa, ze śladami duszenia na szyi? Nie umiem tego wytłumaczyć.
Jobryś, szybko, bo jeleń cię goni chyba.
Tu masz.
Ten gościu mnie uleczył, a potem sam umarł. I chyba wyszedł z gry, bo go nie ma.
Masz tutaj ładowarkę, a mi daj tą drugą, ok?
Czekaj, bo ja zaraz umrę. Podłączyłeś tą ładowarkę?
Tak, jest podłączona do kontaktu.
Dobra, wychodzę z gry, bo i tak umrę.
Dobra, masz i się zamieńmy. O, ja też nie żyję, no.
To może pogramy.
Dobra.